Dzień drugi naszego zajebistego kalendarza. W praktyce powinienem powiedzieć, że dzień szósty. I jak sami widzicie, mamy przed sobą nasz cudowny kalendarz. Pewnie myśleliście już, że nie nagram, ale nie, pamiętam. Co więcej, dzisiaj jest także specjalny opening, ponieważ oprócz tego, co znajdziemy tutaj, otworzymy też sobie jedno jajko z serii Jurassic World Rebirth Captives, które dzisiaj kupiłem w Monsteriadzie. Tak więc tak, mamy najpierw tutaj szósty dzień. W środku, mamy nawet instrukcję. I jakąś dziwną bramę. Tia. I co? I tyle? Nic więcej tam nie znajdziemy? No, a nie, a jest coś jeszcze, faktycznie. To jest rurka, którą da się nawet rozciągnąć. Baczcie, brak ostrości, ale ten głupi aparat nie chce jej łapać. No i co, da się to gdzieś tutaj przypiąć, czy co? Czy to jest jakiś element późniejszy? Może zerknijmy po prostu na instrukcję, zamiast się zastanawiać. A widzicie, jest faktycznie, to jest element późniejszy. Dopiero jak odblokujemy ten i ten. Więc mówię, jakby to była gra wideo. No ale tak, wygląda to na jakąś bramę, Stargate czy inny temat. No takie. Cholera go wie co to. No i ta rureczka, tak? No ale dobra, otwórzmy sobie w takim bądź razie Captivesa. Jakby co, nie jestem tym, nie zaimponowało mi to. Otwieramy, otwieramy. Sorry, że tak cicho mówię, ale mój synek usypia, więc muszę zachować pewną dozę ciszy. No i tak, tutaj nas to nie interesuje, bo to jest wiadomo, glut. Oglądaliście setki moich tego typu materiałów, więc wiecie, czego możemy się spodziewać. Nas interesuje zawartość tylko tej oto folijki. Otwieramy, bo nam została minuta mniej więcej. A w środku co? Mamy kartę. Uuu, trafił nam się, proszę Państwa, Spinozaur. Oczywiście piękna grafika pana Jarosława Kosminy. Szkoda, że akurat dzisiaj nam się brama trafiła, bo w sumie fajnie by było porównać Captivesa z Minisem. Ale... No dawaj, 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 załap tą ostrość. No, wygląda całkiem, całkiem możliwie ten Spinozaur. Trochę oko ma za duże. Ale pomijając to, hej, nie jest naprawdę źle. No, stanie sam o własnych siłach? Stoi. Nice. Także bardzo fajnie. Oczywiście jak ostrość tylko łapie. No i jest to oto karta, która jest bardzo sympatycznym dodatkiem. Także tak, zostawcie łapkę oczywiście w górę, subskrypcję i czekajcie na więcej, bo wiadomo, będzie jutro.